Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dawka emocji z rumuńskiej Superligi. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
I ruszyła pierwsza połowa. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Uwaga, mogą wyjść na prowadzenie. Świetnie zablokowany strzał. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Dobra decyzja, udane przejście. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba odrobinę bezczelności, bardzo dużo techniki.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. Nie mówilibyśmy tyle o tej akcji, gdyby nie ta podcinka nad bramkarzem, która przyniosła bramkę znakomicie.
No to mamy 1-0. Manea. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Z tego może coś być. Odbiera czysto w polu karnym. Rzuca teraz piłkę do środka. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Rusza więc pierwsza połowa. Uwaga, świetne prostopadłe. Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ależ technika teraz. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ładnie teraz wymierzone podanie. Może być ciekawie. Stracona szansa na groźny atak. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. No i po ataku. Dobra interwencja. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Happy birthday to Sasha Walker, celebrating today from Grandad Stan and Gran.
Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Uderzenie, proszę Państwa! No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien. Oj, długo będzie to rozpamiętywać.
Korzystamy chętnie z nowoczesnych technologii, a dzięki temu wiemy, że tutaj na pewno padła bramka. Wszystkie wątpliwości rozwiewa nam tak zwany system goal line.
Mamy remis, 1-1. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Daleka piłka z rogu. Nie udało się dograć z rożnego do partnera. Rywal był szybszy. Jeszcze 5 minut meczu. Utrzymuje się remis. Kamora. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty. Uwaga, świetne prostopadłe. Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba. No i niestety trafi.